Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, witajcie. Słowo, o którym dzisiaj się modlę, to pewien człowiek. Wybaczcie, że będzie dzisiaj bardzo, bardzo osobiście, no ale tak mi wyszło <grych> z modlitwy słowem. Bo kiedy rozważałem to słowo, i ono pracowało we mnie, ten, ten pewien człowiek, to bardzo mocno do mnie dotarło, że dla ludzi jestem. Pewnym człowiekiem, ale dla Jezusa jestem zawsze y, ukochanym dzieckiem, któremu na imię Michał. Dla ludzi jestem pewnym człowiekiem, który jest wariatem i salcesonem, wyrzuca złe duchy. Dla ludzi jest człowiekiem, który okradł naród i zabrał im pieniądze. Y, dla ludzi jestem pewnym człowiekiem, który należy do y, Siatki pedofili czy ludzi, którzy strasznie krzywdzą innych. Choć tutaj niezaprzeczalnie, niezaprzeczalnie w ostatnim czasie zbyt wielu rzeczywiście okazuje się tych, którzy krzywdzą innych. Zbyt wielu ludzi w sutannach krzywdzi innych. To inna strona medalu, ale nie chcę tego wątku akurat w tym filmie rozwijać. Dla pewnych ludzi jestem tym, który głosi słowo, dla pewnych ludzi jestem rekolekcjonistą, dla pewnych ludzi jestem ze zgromadzenia księży Sercanów różnie to jest. W umysłach ludzi jest różnie. Jak się jeszcze w Google wpisze swoje imię i nazwisko, to może być jeszcze bardziej kolorowo, ale dla Jezusa zawsze jestem Jego umiłowanym dzieckiem. Przepraszam, że dzisiaj tak osobiście, ale nie umiałem się z wami nie podzielić tym doświadczeniem z dzisiejszej modlitwy. Życzę wam, żebyście w tym słowie odkryli siebie jako umiłowanych dzieci Jezusa, którym konkretnie na imię, mi na imię Michał. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Pozdrawiam Was z Dzierżoniowa, z parafii Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła.